No i tyle. A tu mamy co? Pewnie mamy plombę. Jakąś małą. Nie, to moneta jest. He, he, he. Zacząłem gaciakiem, który mam w kieszeni, ale powiem wam, że tego nie nagram. Zacznę czymś lepszym. W ogóle krótko, dwa słowa na temat pogody. Jesień, deszczowo. Wróciły już takie zimniejsze dni chyba. No i tyle. A tu mamy co? Pewnie mamy plombę. Jakąś małą. Nie, to moneta jest. He, he, he. No i popatrzmy, będzie moniak czy nie. Z tej godołka będzie pierwszy moniak dzisiaj. I chyba będzie fenol z Republiki Weimarskiej. Ale fajnie, powiem wam. W jaśniejsze miejsce przejdę. Jest. I tyle razy tu chodziłem, pamiętacie? Na wiosnę? Ale fajnie. Druga moneta. I lecę dalej. No, obok fenola jest obiecujący sygnał. A więc możemy, możemy to wykopiemy na żywo. O ile to będzie jakaś moneta, nie wiem. Tam był ten fenol. O. Zobaczymy. Ha, już widzę, co to będzie.
I mamy moniaka. Ale powiem wam, taki zdławiony był sygnał, taki jedenaście sześć skaczący. Teraz już był lepszy, było tak czternaście. No i mamy te dziesięć fenoli z cesarstwa, te chyba z takiego materiału, który po prostu... No, także jest kolejna moneta, ale naprawdę ona w ziemi była nie do kopania, ale że nie ma sygnałów, to biorę byle co, nie? Aby tylko coś tam stuknęło w miarę na jakiś I D. No i mamy trzecią monetę, także lecę dalej. Dzień się fajnie zaczął, powiem wam. Zobaczymy, jak się skończy. No, jest kula muszkietowa. Żeby nie było, że tylko monety są. No, dosyć fajna, duża. W ogóle mam wrażenie, powiem wam, nie wiem czy inni co chodzą z Equinoxem, że jak jest wilgotno, on jakoś lepiej pracuje, powiem wam. Ja już nie mówię, że dołki są głębsze, bo wcale mi się nie wydaje, że były głębsze. Ale jakoś, nie wiem, te sygnały może lepiej łapie, bo przecież tyle razy tu chodziłem, a ja mam trzy monety, a przecież tak zjechałem to miejsce na wiosnę, że to już była normalnie pochody tylko tutaj były. A tym razem, patrzcie, na wierzchu. Ja to tylko przesunąłem stąd tutaj. Ale to nie to. Kurde, to nie to. Co to jest? Tak ładnie gra tutaj. E no, czekajcie, bo to nie to było. Coś jest na samym wierzchu. Dobra. Jest głębiej jednak troszeczkę, ale niewiele. Tak. No, nawet powiem wam, żeby takiego śmiecia wykopać, to też trzeba na niego najechać. I jakoś nie najechałem wtedy chyba. Nie ma strzyżaków, tych kleszczomów, bo się chłodno zrobiło i mokro. Ale są te pajęczyny. <laughs> Ja ogólnie, powiem wam, nie jestem zwolennikiem. Co to? Ale coś tam wyrwało. Pewnie sarna. O, ciśnienie mi <laughs> podskoczyło. Dobra, powiem wam, że ja nie jestem zwolennikiem lasów i lasków. Ale jak się nie ma, co się ma, to się lubi, co się ma, nie? Czy jak to było? Ale i mamy moniaka, powiem wam.
Kurde, coś tam jest, nie wiem co tam jest w tych krzakach. Mamy kolejny moniak, czwarty, czyli tak jakby norma moja wypełniona. To chyba będzie Adolfowa jedyneczka, czyli boratynka dolnośląska tym razem. Tak mi się zdaje przynajmniej. W ogóle jest ciemno. W kamerze widzę to jaśnie, jakby rozjaśnia. Dobra, nie będę, widzę, że już jest Adolfowa, także nie będę jej środkiem podręcznym traktował. Ruszam po prostu do następnego dołka. Magiczna łopatka władcy kamieni. Uuu, teraz minęło trochę czasu. No bo wiadomo, ile tu można coś wydobywać, ale jednak coś jest. Patrzcie, no już się zawziąłem, mówię, myślałem, że to jakieś żelastwo jest, ale jest kolorek. Takie coś. Pierwsze moje skojarzenie to, że odważnik jest. No ale tutaj jest wklęsły z góry, no to jak odważnik? No czekajcie, pójdę na jakieś bardziej jasne miejsce, o, takie jak tu. No powiem wam, że nie wiem co to jest, ale raczej nie odważnik. Kurczę, powiem wam, szczotka gdzieś została, no <laughs> cholera. Ja do ręką sięgam, a jej nie ma. No.
Coś dziwnego. Ale nie będę już się tu skupiał nad tym. No taki z dzióbkiem to się. Także. I lecimy dalej. Gaciak czy nie gaciak? Bo wykopałem jakieś kółko. Moniak. Ale to powiem wam, można powiedzieć, że moniak będzie współczesny. Bo, bo to jest dwadzieścia groszy, ale z czterdziestego dziewiątego roku. No i fajnie, powiem wam. Która to moneta? Piąta. Kto by się spodziewał, że tyle monet tutaj będzie jeszcze dzisiaj, bo na pewno nie ja, ale nic oprócz tych monet nie ma, po prostu <laughs> kulka i to coś tylko. No i śmieci. Patrzcie, będzie chyba kolejna moneta. Ale mam wypad dzisiaj. Ale numer. Co tym razem? Adolf znowu? Tak, wygląda na to, że mam Adolfa. Jedyneczkę, ale ta jakaś w ładniejszym stanie, powiem wam. Fajnie to biło w ogóle. Tak dosyć mocno. Myślałem, że będzie jakieś coś. O jest, no widać wszystko, powiem wam. Która to już moneta? Szósta? No, nie spodziewałem się takiego wypadu, no w miejscu, <laughs> no ja już się powtarzam pewnie, nie? Ale w miejscu tyle razy przechodzonym, żeby sześć monet w tym małym mikrolasku, to jest, nie wiem, pięćdziesiąt metrów na trzydzieści, może więcej, może z, może z siedemdziesiąt na trzydzieści. <laughs> Padł, powiem wam, guziczek, ale taki malutki, ale na bank tam coś na nim jest, powiem wam. Może być fajny guziczek, jakiś stary. Tutaj no jest wypustka taka, że myślałem na początku, że to moneta, no ale tu taka malućka by była, no i ta wypustka nie pasuje mi do monety, także także na zdjęciu widzicie to. Ja już zaraz będę kończył. Właściwie tak cyklicznie coś wpadało, powiem wam, ale jeszcze się chwilę przejdę tam i z powrotem i będziemy kończyć.
Na oko. Dobra, słuchajcie, było to co było. A dzisiaj naprawdę było. Był nawet bardzo fajny wypad, powiem wam. Nawet się nie spodziewałem, że jeszcze w lasku coś mo- może wyjść. Także jest fajnie. No, także dzisiaj same monety plus jeden tam guzik, tak? Czy jeden, czy dwa, nie pamiętam. I coś, co nie wiem czym jest. <laughs> Także był dzisiaj creme de la creme. Moje ulubione monetki. Było ich chyba sześć. Już tam nieważne jakie, bo jakieś tam specjalnie ekstra monety nie było, ale było dużo, <laughs> jak na moje możliwości, także ja się bardzo cieszę. Yy, mam nadzieję, że wam się też podobało. Yy, I oczywiście gorąco dziękuję wam za to, że oglądaliście i zapraszam oczywiście do następnego filmu. Cześć!